Wszystkie zodiakalne byki na czytaniu energii miesiąca listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co macie ogólnie? Ogólnie macie, macie dobrze, macie jakąś zmianę. Zmianę przy domu, zmianę być może w pracy, może jeżeli nie macie pracy, poszukujecie, to jest tutaj podpisanie umowy, to jest tutaj w ogóle jakieś podpisanie umowy, kupno-sprzedaż. Być może też jakieś doszkalanie przez internet, bo rajdo to są wiadomości, to jest pisanie, to są mm, komunikacja, ale właśnie nie twarzą w twarz, tylko za pośrednictwem internetu, telefonu, listów, maili i tak dalej. Wchodzicie z taką energią wsparcia od sił wyższych, ogólnie czujecie się dobrze, jakbyście byli prowadzeni. Dużo komunikacji, będzie bardzo dużo komunikacji w listopadzie, zarówno tej taką twarzą w twarz, dużo plotek, jak również komunikacji listownej, komunikacji z drugiej ręki i pracy sporo też. Zaraz sobie tutaj jeszcze dopytam do tej Turisas, bo Mhm. Tak, tutaj też mm, dla niektórych z Was może być jakaś sytuacja emocjonalna z kimś, coś na zasadzie bardziej romansu, czyli to nie jest wchodzenie w relację miłosną, taką uczuciową, tylko czy inaczej, taką partnerską, tylko może bardziej coś na zasadzie mile chwil spędzonych razem. Uważajcie też na tą komunikację, żeby komunikacja z innymi odbywała się klarownie, rzeczowo, konkretnie i żebyście nie używali ostrych słów względem kogoś. Ale ogólnie listopad zapowiada Wam się całkiem przyjaźnie. Zobaczymy pierwsza połowa. Pierwsza połowa miesiąca. No tutaj jest jakieś poczucie izolacji, też mogą być jakieś inwestycje, tak, inwestycje. Może być tak, że Wy mm, troszkę będziecie czuli się w jakiś sposób osamotnieni, może potrzebujecie więcej pobyć samemu ze sobą. Pokazuje się karta Fehu, która mówi o dobrobycie za, zarówno tym fi-, materialnym, ale to też jest dobrobyt finansowy, dobrobyt y, zdrowotny, jakkolwiek rozumiany. Tutaj też jest jakby komunikacja, poznanie kogoś nowego i to jest taka świeża energia poznawania się, dużego takiego zaangażowania y, fizycznego, podobanie się ko-, ko-, y, przez kogoś i podobanie się y, komuś.
No i macie tutaj też to wsparcie sił wyższych. Niektórzy z Was mogą wycofywać się w związkach tak trochę, czyli jeżeli jesteście w stałych relacjach, to bardzo możliwe, że potrzebujecie chwili odpoczynku, takiego pobycia samym ze sobą, żeby przeanalizować emocje swoje, które są w Was, żeby zastanowić się, co dalej, jakie mam cele życiowe. Po prostu taka troszkę samotności potrzebujecie. Druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca pokazuje się, że przyjdą do Was żniwa, przyjdzie do Was zapłata za Waszą pracę. Ta zapłata może dotyczyć wszystkiego, czyli jeżeli dbacie o siebie, na przykład, nie wiem, jesteście na redukcji, czyli chcecie trochę schudnąć i rzeczywiście trzymaliście miskę pod kontrolą, uprawialiście jakiś sport, to przyjdzie zapłata w postaci mniejszych centymetrów, utraty wagi. Jeżeli pracowaliście nad jakąś relacją tutaj w runie Mannaz, czyli czy to jest jakaś kolektywna grupa w pracy na przykład, nad fajną atmosferą, albo po prostu pielęgnowaliście przyjaźń, pielęgnowaliście swój związek, to też przyjdzie zapłata w postaci bardzo mile spędzonych chwil, może gdzieś jakiegoś wypadu gdzieś razem, może jakiejś miłości, tak, jakiejś przyjaźni, szacunku i tak dalej. No natomiast jeżeli nie wkładaliście za dużo energii w tę sytuację, no to wtedy nie oczekujcie mm, jakiejś obfitości, bo to wszystko jakby jest na zasadzie ile dajesz, tyle otrzymujesz, przynajmniej tak powinno być. Jest tutaj też szansa na pogodzenie się z kimś, jeżeli jesteście z kimś skłóceni, albo jeżeli nie potrafiliście w przeszłości rozwiązać jakiegoś problemu, to tutaj jest takie wpadnięcie na pomysł, jak to rozwiązać i dosłownie jakby zaplecienie dwóch końców, tak? No, i was, i i was. No to czyli tak, to jest to, jest to, co powiedziałam. Albo się z kimś możecie pogodzić, będzie taka sytuacja życiowa, bo Jera to też jest cykl, to jest karmiczność, czyli jakieś sytuacje w drugiej połowie listopada mogą mieć miejsce, które będą Wam dawały możliwość rozwiązania problemu z przeszłości w postaci albo pogodzenia się z kimś, albo w postaci po prostu um, zdjęcia tego dywanu i wymiecienia na szufelkę, wyniesienia tej kubki, która była upychana pod ten dywan, tak, tych problemów. Tutaj ktoś może Wam pomóc, jacyś pomocni ludzie, jakieś współprace są, no i ogólnie taki kolektyw, tak, czyli Wy w pierwszej połowie miesiąca potrzebujecie troszkę pobyć sami ze sobą, ale tak naprawdę druga połowa miesiąca przyniesie Wam współpracę z kimś i dzięki temu em, ktoś może po prostu Was wesprzeć swoim doświadczeniem życiowym w jakiejś sytuacji i Wam pomóc w rozwiązaniu jakiegoś problemu. Co w zdrowiu? W zdrowiu macie jera. Jera to, to jest wszystko, co jest związane z trawieniem, z układem pokarmowym, czyli tutaj uważajcie, co jecie, bo mogą być jakieś nietolerancje pokarmowe, jakieś uczulenia, mogą wychodzić um, jakieś dolegliwości jelitowo-żołądkowe. I to może mieć związek właśnie z jakimś na przykład spotkaniem grupowym, gdzieś zostaniecie zaproszeni i jest pokazane przejedzenie, albo może nawet troszkę będzie za dużo alkoholu i takie zatrucie alkoholowe, w sensie, że trochę za dużo tego, tak? W finansach jest tu budowanie trwałych struktur, jest takie wiązanie końca z końcem, także ta stabilność finansowa powinna być. Nie powinno Wam na nic brakować, tak? Jest nawet szansa na realizację jakichś swoich drobnych marzeń. Jeśli chodzi o emocje, uczucia, to tutaj mamy runę Hagal, czyli tutaj jest jakieś zamartwianie się, jakaś troska, mogą być kłótnie, mogą być też rozstania. To mogą być rozstania chwilowe, na przykład, no nie wiem, jesteście w związku, mieszkacie gdzieś w oddaleniu od siebie i nagle któraś ze stron będzie musiała odbyć kwarantannę. I na przykład takie oddalenie, tak? Albo oddalenie po prostu emocjonalne. Tutaj jest jakieś, jakieś struktury muszą odejść. To też może być transformacja po prostu, że to, co było kiedyś dla Was istotne, ważne i dobre, już takie nie jest i potrzebuje jakby przemiany na coś lepszego, więc, więc tutaj jakieś nagłe zmiany do Was przychodzą, które powodują no, trudności, tak? To są zmiany od losu, to jest coś nieuniknionego. Także moje drogie byki, runa Hagal, ona zawsze jest ciężka, bo ona nam daje jakieś nowości, ale w konsekwencji jest to zmiana na dobre. Jaka rada od run? Macie Mannas, czyli tutaj przyglądajcie się swojem, swojemu otoczeniu, przyglądajcie się jakimś osobom, bo być może ktoś z waszego otoczenia nie jest taki, za jakiego go uważacie i albo to jest na plus, albo to jest na minus, tak? Czyli ktoś powiedzmy udaje przyjaciela, a jest wrogiem i odwrotnie. Postrzegacie kogoś jako wroga, a tak naprawdę jest to ukryty przyjaciel, który wam jest życzliwy. Runy namawiają do tego, abyście nie byli takie zosie samosie, czyli żebyście bardziej tkwili w kolektywie i współpracowali z innymi oraz żebyście działali na rzecz innych, czyli czyńcie dobro innym ludziom, tak? Kolektywnie. Niech to dobro będzie kolektywne, a nie takie egoistyczne. Zdrowy egoizm też jest, egoizm jest bardzo ważny i istotny dla nas, ale tutaj jest jakby namawianie na listopad, aby to było dobro kolektywne, czyli dla ogółu. Oczyszczaj i odtruwaj. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało. Na Twoją prośbę pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia, podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem i złagodzimy wszelki żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swoje troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. Afirmacja. Doceniam i akceptuję moją wewnętrzną moc, wierzę we własne siły, wspieram siebie i swoje naj, najwyższe dobro. I jeszcze tutaj zapomniałam Wam dać w kwestii emocji i uczuć. Co tu wyrocznia chce powiedzieć? Rozmowa, czyli będzie dużo właśnie takiej konwersacji, bardziej bym powiedziała drogą elektroniczną, tak? Czyli być może będziecie rzeczywiście rozdzieleni z kimś, albo gdzieś wyjedziecie, albo ktoś będzie musiał gdzieś wyjechać, albo po prostu nie będziecie mogli z powodu czasu czy jakichś innych powodów spotykać się tak twarzą w twarz. I tutaj jest um, rozmawia, rozmawianie, dużo rozmów, ale bardziej takich za pośrednictwem internetu, albo może kogoś poznacie przez internet, tak? I tutaj jest właśnie to pokazane. Miłosna wiadomość, czyli tutaj tak samo jest myślenie o kimś, tak? Tutaj dzwonienie. Także rzeczywiście może tak być, że kogoś poznacie przez internet. No i takie spotkanie z przyjaciółmi, takie miecie zabawy z tego wszystkiego, fajne momenty, bycie szczęśliwym. I widzicie, tutaj wszędzie jest pokazane tutaj tak samo. Ta pani trzyma telefon, czyli no to będzie, ten miesiąc będzie po prostu <laughs> tak jakby upływał na konwersacji, no rzeczywiście tak wychodziło w energii ogólnej, dużo, dużo wiadomości, dużo rozmów i tak to właśnie też będzie. Bardzo możliwe, że kogoś możecie poznać przez internet albo będziecie mieli z, ty, z tym kimś taki kontakt. I co jest do przepracowania?
Bycie uczniem, czyli tutaj pamiętajcie, że każda relacja nie jest przypadkowa. Nawet osoby, które nas bardzo irytują, one bardzo często wtedy jakby są naszymi lustrami i ukazują te cechy, które mamy w sobie do przepracowania, czyli odbijają się po prostu w tych osobach te cechy, które nas irytują i są to te cechy, które powinniśmy przepracować w tym wcieleniu, w tym życiu. I tu tak naprawdę każdy może być naszym nauczycielem. Czy to będzie jakieś zwierzę, które, które no na przykład bardzo fajnie jest obserwować stada ptaków, jak, jak one funkcjonują, albo um, kotkę ze swoimi kociętami, tak, jaka to jest bezwarunkowa miłość, czy cokolwiek, tak? I tutaj właśnie jest powiedziane, że wcale jakieś wysokie autorytety nie muszą być dla nas wyznacznikiem, żadne jakieś takie guru, nie wiadomo jak znane ludzie. Czasami jest to po prostu osoba spotkana gdzieś w kolejce, przelotnie, poznana, jest to jakiś bezdomny, czy właśnie jakiś zwierzak. Są to osoby, które nie rzucają się w oczy, a mimo, mimo to zawsze jakby pozostają w pamięci, głęboko w naszej pamięci, w naszym życiu, bo bardzo wiele nas uczą, tak? I macie jakby to do przepracowania, żeby nie szukać jakichś autorytetów nie wiadomo gdzie, tylko żeby jakby tutaj nawet Runa Manas o tym mówi, przyjrzyj się swojemu otoczeniu, bo tak naprawdę tam, gdzie tkwisz, ta grupa, w której funkcjonujesz, jest, jest twoim naj, największym nauczycielem, bo dzięki nim wzrastasz i dzięki tym osobom, dzięki interakcjom z, tym, z tymi osobami, ty możesz się rozwijać. Moje drogie byki, ja Wam życzę, aby ten miesiąc upływał, upłynął Wam spokojnie, w zdrowiu i w miłości. Do usłyszenia, pa!